Wyobraź sobie, zakochujesz się bez pamięci w swoim szefie, ale on cię odrzuca. A na dodatek los przygotował dla ciebie niespodziankę, odkrywasz, że nosisz jego dziecko. Jak poradzić sobie w takiej sytuacji? Jak iść dalej z dzieckiem mężczyzny, który cię zranił? Śledź historię Leni, modelki, która staje przed takim dylematem. To opowieść o miłości, przezwyciężaniu trudności i nowym początku, która wzruszy cię i sprawi, że będziesz kibicować jej na każdym kroku. Zostań ze mną do końca i daj się zaskoczyć każdą zwrotem akcji. Aha, i nie zapomnij zasubskrybować kanału, by stać się częścią naszej rodziny miłośników romantycznych historii. Lena zawsze była otoczona blaskiem fleszy i luksusem. Jako odnosząca sukcesy, znana modelka, przywykła do migających aparatów i intensywnej rutyny pokazów mody oraz sesji zdjęciowych. Jednak w całym tym pędzie jej serce zaskoczył Franciszek, wpływowy biznesmen w świecie mody, który wszedł w jej życie w sposób nieoczekiwany i intensywny. Znany ze swojego wyrachowanego i ambitnego podejścia, Franciszek wzbudzał podziw, ale i respekt. Był stanowczy, potężny i przede wszystkim nikomu nie pozwalał na zbliżenie. Przynajmniej wszyscy tak myśleli. Romans między nimi narodził się z ukradkowych spojrzeń za kulisami i krótkich, ale intrygujących rozmów w przerwach między sesjami zdjęciowymi. Franciszek ze swoim dyskretnym urokiem i głębokim głosem sprawiał, że Lena czuła się wyjątkowa, a jego obecność wywoływała dreszcze przebiegające po całym jej ciele. Sekret, który pozostawał między nimi, bez potrzeby słów. Przez dyskretne uśmiechy i niemal niewidoczne gesty podtrzymywali romans ukryty przed światem. Dla Leni każdy moment u boku Franciszka sprawiał, że czas stawał w miejscu tam, z dala od wymagań pracy i presji codzienności, mogła zanurzyć się w intensywnym uczuciu, które dla niego żywiła. Choć nie wiedziała, dokąd ich relacja zmierza, Lena marzyła o dniu, w którym Franciszek otwarcie przyzna się do ich związku i w końcu postawi ją na pierwszym miejscu. Ale Franciszek, zawsze skupiony na swojej karierze i sukcesach, utrzymywał ich relacje w tajemnicy, jakby wspólne chwile były jedynie przystankiem w jego pełnym zobowiązań życiu. Lubił towarzystwo Leni i, w pewnym sensie, darzył ją szczególnym uczuciem, ale dla niego ich związek był tylko chwilą relaksu, gdyż jego ambicje były dla niego najważniejsze. Jednak serce Leni zaczynało odczuwać ciężar tej ukrywanej miłości. Strach, że Franciszek nigdy nie wyjdzie z ukrycia, wątpliwości co do przyszłości ich relacji i poczucie, że jest tylko rozrywką w jego życiu, coraz bardziej ją przytłaczały. Wiedziała, że dla Franciszka związki były luksusem, na który nie chciał się zgodzić. Ale Lena nie należała do osób, które łatwo się poddają. Z każdym spojrzeniem, każdym ukradkowym uśmiechem na korytarzu, miała nadzieję, że pewnego dnia Franciszek zrezygnuje ze swojego bezkompromisowego stylu życia i dostrzeże, że u jej boku mógłby znaleźć coś trwałego i prawdziwego. Tak więc, dzień po dniu, Lena balansowała między światem zawodowym a miłością skrywaną za kulisami. Mimo że wątpliwości ją zżerały, nadzieja pozostawała żywa, choć krucha, i wciąż czekała.
W końcu Franciszek znaczył dla niej wiele, a rezygnacja z niego nie była łatwą decyzją. Jednak, gdy Lena próbowała znaleźć swoje miejsce w sercu Franciszka, czekało ją kolejne wyzwanie, które niepostrzeżenie zbliżało się, grożąc wywróceniem jej życia do góry nogami. Lena czuła, że coś się zmienia. Jej dni, wypełnione pracą i zobowiązaniami, zaczęły wydawać się coraz cięższe. Pewnego ranka, gdy wstawała na kolejną sesję zdjęciową, poczuła lekkie zawroty głowy. Na początku zignorowała to, myśląc, że to po prostu zmęczenie, ale ta dziwna dolegliwość nie mijała. Z biegiem dni objawy stawały się coraz bardziej wyraźne, aż w końcu w jej głowie pojawiła się niepokojąca myśl. Niepewna, co o tym myśleć, Lena kupiła test ciążowy, próbując sama uspokoić swoje nerwy. W tym krótkim momencie, kiedy zobaczyła pozytywny wynik w swoich dłoniach, jej świat stanął w miejscu. Serce biło szybciej, a w jej wnętrzu rozlała się mieszanka radości i strachu. To miało być nowe życie, część jej i Franciszka. Ale oprócz tej intensywnej emocji pojawiło się również zmartwienie, jak on zareaguje? W końcu Franciszek zawsze był skupiony na karierze i interesach, rzadko pokazywał gotowość do emocjonalnych zobowiązań. Lena postanowiła zebrać odwagę, by przekazać mu tę nowinę. W głębi duszy pragnęła, żeby poczuł radość taką jak ona, żeby dostrzegł w tym dziecku szansę na nowy początek, powód do tego, by w końcu otwarcie przyznać się do ich ukrywanej miłości. W końcu nadszedł moment, kiedy Lena znalazła Franciszka w jego biurze, zatopionego w dokumentach, z typowym skupieniem na twarzy. Franciszku, musimy porozmawiać, zaczęła, niepewna jak to ująć, próbując ukryć mieszaninę nerwów i nadziei, którą czuła. Franciszek spojrzał na nią z lekką irytacją i odparł. Czego chcesz, Leną? Jestem teraz bardzo zajęty, może możemy porozmawiać później? Biorąc głęboki oddech, Lena, nie znajdując odpowiednich słów, powiedziała prosto i bez ogródek, jakby wypowiedziała to wszystko na jednym oddechu. Jestem w ciąży, Franciszku. Będziemy mieli dziecko. Reakcja Franciszka okazała się całkowitym zaskoczeniem dla Leni. Jego twarz stężała, a w pomieszczeniu zapadła chłodna cisza. Nie pokazał ani radości, ani zaskoczenia, jego spojrzenie było zimne, niemal kalkulujące, jakby ta wiadomość była jedynie niewygodnym szczegółem w jego uporządkowanym życiu. Leną, wiesz, że nie jestem na to gotowy. To nie jest część moich planów, powiedział beznamiętnie, z poważnym, przenikliwym spojrzeniem, nie dodając nic więcej. Słowa Franciszka uderzyły Lenę jak cios, niszcząc każdą nadzieję, którą w sobie zbudowała. Poczucie opuszczenia pojawiło się natychmiast, pozostawiając ją samotną wobec nowej rzeczywistości.
Franciszek, nie okazując cienia współczucia, jasno dał do zrozumienia, że nie zamierza przyjąć odpowiedzialności za to nowe życie i że nadal pozostanie skupiony na karierze, pozostawiając Lenie decyzję co do dalszego postępowania. Z sercem pełnym bólu opuściła jego biuro, już świadoma, że ten trudny szlak będzie musiała pokonać samotnie, bez wsparcia mężczyzny, którego tak kochała. Jednak mimo bólu i strachu Lena postanowiła, że będzie walczyć, decydując się zrobić wszystko, by troszczyć się o swoje dziecko z całych sił. Podczas gdy Franciszek trzyma się swojego życia nietkniętego przez tę nowinę, Lena uświadamia sobie, że musi znaleźć w sobie siłę, by stawić czoła wyzwaniom, które na nią czekają. A ty potrafisz wyobrazić sobie siebie na miejscu Leni? Jaką decyzję byś podjął w obliczu takiego zwrotu akcji? Podziel się swoją opinią w komentarzach, razem odkryjmy, jak wyjść z tego dylematu. Po tamtej zimnej i zdecydowanej rozmowie Lena czuła się rozbita na kawałki. Odrzucenie przez Franciszka powracało w jej myślach jak nieustannie obecny cień. Jednak w tej całej bólu i poczuciu porzucenia zrozumiała, że nie może pozwolić, by jej życie było zdeterminowane decyzją innej osoby. Postanowiła, że mimo tylu niepewności pójdzie naprzód i wychowa swoje dziecko sama. Tego popołudnia, po wyjściu z biura Franciszka z sercem w kawałkach, Lena udała się prosto na spotkanie z Alicją, swoją najlepszą przyjaciółką. Alicja zawsze była jej oparciem, osobą, która doskonale ją rozumiała i potrafiła uspokoić w najtrudniejszych chwilach. Gdy tylko ją zobaczyła, Alicja mocno ją przytuliła, czując napięcie, jakie Lena w sobie nosiła. Nie potrzebowały wielu słów, Alicja po prostu zaoferowała przyjaciółce wsparcie, którego Lena tak bardzo potrzebowała. Dasz radę, Lena. Wiem, że tak. I będę tu, żeby ci pomóc, kiedy tylko zechcesz, powiedziała Alicja z pełnym przekonaniem, mocno trzymając dłonie przyjaciółki. Od tego momentu Lena zaczęła się uspokajać. Dzięki bezwarunkowemu wsparciu Alicji zaczęła planować, jak pogodzić karierę z macierzyństwem. Wiedziała, że czeka ją wiele wyzwań, ale czuła w głębi duszy nową siłę, cel, jakiego nigdy wcześniej nie miała. Lena była silna, a teraz miała jeszcze więcej powodów do walki nie tylko dla siebie, ale też dla małej istoty, która rosła w jej wnętrzu. Alicja pomogła Lenie uporządkować myśli, wspólnie opracowując strategie, które pozwolą jej pozostać obecną w świecie mody, nawet podczas ciąży. Razem wymyślały alternatywy, aby Lena mogła kontynuować pracę jako modelka i jednocześnie przygotować się na przyjście dziecka. Z pomocą przyjaciółki i jej wsparciem Lena nabierała pewności siebie, zrozumiała, że jej przyszłość i przyszłość jej dziecka zależą teraz tylko od niej samej. I tak Lena postanowiła iść z odwagą do przodu. Odrzucenie przez Franciszka, choć bolesne, nauczyło ją odnaleźć w sobie siłę do stawienia czoła wszystkiemu, co ją czeka. Bardziej niż kiedykolwiek była gotowa, by kontynuować swoje życie, nie oglądając się na nikogo. A podczas gdy Lena walczyła, by sprostać wyzwaniom kariery i macierzyństwa, Franciszek zaczął dostrzegać, że może pozwolił odejść komuś naprawdę cennemu.
Dni mijały, a dla Franciszka intensywna rutyna pracy trwała. Trzymał się zajęty, zanurzony w spotkaniach i obowiązkach, ale powoli zaczął odczuwać dziwne poczucie pustki. Jakby czegoś brakowało, czegoś, czego nie potrafił wyjaśnić, ale co głęboko go niepokoiło. Imprezy i wydarzenia przestały mu sprawiać taką samą radość, a blask zawodowych sukcesów wydawał się przygaszony. Za każdym razem, gdy obraz Leni pojawiał się w jego myślach, Franciszek próbował go odsunąć, przekonując się, że postąpił słusznie, koncentrując się na karierze i nie pozwalając, by cokolwiek zakłóciło jego plany. Ale z każdym mijającym dniem coraz trudniej było mu utrzymać tę pewność. Lena nie była tylko kolejną kobietą, którą wykorzystywał dla rozrywki, była kimś wyjątkowym. Kimś, kto swoim słodkim, a zarazem silnym charakterem obudził w nim uczucia, jakich nigdy wcześniej nie doświadczył. Pewnego dnia, stojąc w swoim biurze i patrząc na panoramę miasta, Franciszek przyłapał się na wspominaniu chwil spędzonych z Leną śmiechu, porozumiewawczych spojrzeń, a nawet drobnych sprzeczek, które teraz wydawały się błahe. Powoli zaczęło w nim kiełkować poczucie żalu, ujawniając, jak wielki błąd popełnił, odsuwając Lenę i odrzucając ich dziecko. Choć próbował zachować dumę, wiedział, że między nimi było coś, czego nigdy nie doświadczy z nikim innym. Franciszek zastanawiał się więc, czy istniała jeszcze szansa na odzyskanie zaufania Leni. Jednocześnie obawiał się, że było już za późno. Doskonale zdawał sobie sprawę, że jego twarde słowa i chłód głęboko ją zraniły. Czy po tym wszystkim ona jeszcze by go przyjęła? Czy mimo wszystkiego w jej nowym życiu było jeszcze dla niego miejsce? Ta niepewność zaczęła go dręczyć, powoli go zżerając. Mężczyzna, który kiedyś był pewny siebie i stanowczy, teraz czuł się bezbronny, żałując swoich własnych wyborów. Wiedział, że aby odzyskać Lenę, musiałby zrobić coś więcej niż tylko przeprosić. Musiałby udowodnić, że jest gotów się zmienić. Ale ta droga wydawała się trudniejsza niż jakikolwiek biznes, który kiedykolwiek prowadził. W głębi duszy bał się, że odpowiedni moment minął i że Lena już nigdy go nie zechce. Podczas gdy Franciszek zmagał się z żalem i ciężarem swoich decyzji, Lena szła naprzód, pokazując, że potrafi budować swoje życie bez niego. Ponowne spotkanie Leni i Franciszka zapowiada ogromne emocje. Zostaw lajka i przygotuj się na to, co będzie dalej. Każdy dzień stanowił nowe wyzwanie dla Leni. Mimo wszystkich nudności i niewygód, jakie przynosiła ciąża, wstawała wcześnie, stawiała czoła korkom i z determinacją pojawiała się na każdym castingu i spotkaniu z pewnością siebie kogoś, kto ma wszystko do stracenia, ale też wszystko do zyskania. Wiedziała, że rynek mody bywa okrutny i nieprzejednany, zwłaszcza dla kobiety w jej sytuacji.
Nie brakowało osób, które wątpiły w jej zdolność do pogodzenia kariery z macierzyństwem, a niektórzy zastanawiali się nawet, czy nadal będzie potrafiła pracować z tą samą energią co wcześniej. Mimo to Lena była zdeterminowana, by udowodnić, że bycie matką nie umniejsza jej talentu i oddania, wręcz przeciwnie, teraz miała jeszcze większy cel. Alicja stała u jej boku, będąc nie tylko wsparciem emocjonalnym, ale i profesjonalnym. Jako przyjaciółka i partnerka pomagała w dostosowywaniu portfolio Leni, wysyłała e-maile, nawiązywała strategiczne kontakty i dodawała Lenie otuchy przy każdej drobnej wygranej. Obie wiedziały, że każda wygrana sesja zdjęciowa była krokiem ku pełnej niezależności Leni. Razem opracowały harmonogram pełen organizacji i planowania, aby nic nie zostało pominięte. Gdy tylko była okazja, Alicja uczestniczyła w spotkaniach, pokazując zleceniodawcom, że ciąża Leni nie jest przeszkodą, lecz początkiem nowego etapu w jej karierze. W międzyczasie Lena mierzyła się z komentarzami i spojrzeniami czasami uprzedzonymi i złośliwymi na temat swojej decyzji o kontynuowaniu kariery modelki, jednocześnie przygotowując się do roli matki. Ludzie często pytali ją, dlaczego nie porzuci pracy, by skupić się wyłącznie na macierzyństwie. Za każdym razem odpowiadała z tą samą pewnością. Jej praca jest częścią jej samej i nigdy nie pozwoli, by cudze wyobrażenia decydowały o kierunku jej życia. Każdego dnia pojawiały się nowe trudności, od długiego oczekiwania na szansę w castingu po bolesne komentarze od profesjonalistów, którzy kiedyś ją podziwiali. Mimo wyczerpania, Lena pozostawała pewna siebie, znajdując w każdym wyzwaniu nowy powód do walki. Nie jestem w tym sama, powtarzała sobie, odnajdując siłę w myśli, że każdy krok naprzód jest zwycięstwem dla niej i dla jej dziecka. Z czasem przyszły nagrody. Małe kampanie reklamowe i sesje modowe znów zaczęły korzystać z jej talentu, a niektórzy fotografowie zaczęli chwalić jej wytrwałość i siłę, dostrzegając, że jej wysiłek stanowił inspirację. Lena stała się wzorem dla innych kobiet na rynku, ukazując, że nie rezygnuje z siebie mimo przeciwności losu. Siła jej celu odbijała się w każdym ujęciu, w każdej pozie, pokazując światu, że bycie kobietą i matką tylko podkreśla jej wartość jako profesjonalistki. Podczas gdy Lena odnosiła sukcesy, Franciszek obserwował ją z daleka, widząc, że naprawdę potrafi iść dalej bez niego. Widok Leni na okładkach magazynów i w kampaniach reklamowych wydawał się niemal nierealny, jakby osiągnęła siłę i odwagę, których wcześniej u niej nie dostrzegał. Każde nowe osiągnięcie Leni sprawiało, że Franciszkowi trudniej było ignorować pustkę, którą sam stworzył, i teraz zaczynał odczuwać skutki swoich decyzji. Lena pozostawała silna, czerpiąc moc z każdej wygranej i wiedząc, że jej siła nie zależy już od nikogo innego, pochodziła od kobiety, którą codziennie wybierała być. Nieobecność Leni pochłaniała Franciszka. W pierwszych dniach próbował zagłuszyć pustkę rutyną, ale z czasem brak jej obecności stawał się nie do zniesienia. Przy każdej ważnej decyzji czuł, że czegoś mu brakuje. Przyzwyczaił się do jej obecności w swoim życiu, do jej delikatnych uśmiechów, do cichej siły, jaką emanowała.
Myśl, że nigdy już jej nie zobaczy, a jego własny syn będzie dorastał daleko od niego, dręczyła go od środka. Wtedy postanowił spróbować. Z ciężkim sercem i pełnym żalu Franciszek odszukał Lenę, przekonany, że przynajmniej musi być wobec niej szczery. Kiedy ją spotkał, Lena promieniała, ale była też inna. Była w niej pewność siebie i spokój, jakiego wcześniej nie dostrzegał. Wydawała się spełniona, zdeterminowana, jakby mimo bólu znalazła nowy sens. Lena, zaczął drżącym głosem, z kruchością, której sam w sobie nie rozpoznawał. Wiem, że teraz trudno ci w to uwierzyć, ale naprawdę mi przykro, żałuję. Widzę, jak byłem chłodny, jak nie myślałem o tym, co ty czułaś. Byłem egoistą i straciłem coś, co znaczyło dla mnie więcej niż cokolwiek innego. Lena słuchała go w ciszy, czując szczerość w jego słowach. Część jej chciała go przytulić, uwierzyć, że naprawdę się zmienił, że wreszcie dostrzega to, co próbowała z nim zbudować. Ale inna część wciąż pamiętała ból i strach, przypominała sobie odrzucenie, samotne noce, kiedy szukała sił, by iść dalej bez niego. Franciszku, przeszłam przez tyle i odpowiedziała Lena, zwierzając się. Kiedy najbardziej cię potrzebowałam, zostałam sama z odpowiedzialnością za dziecko, które jest także twoje. Nie wiem, czy tak łatwo mogę o tym zapomnieć. Oczy Franciszka napełniły się łzami, to był rzadki widok u kogoś, kto zawsze panował nad sobą. Czuł, że ją traci, że może jest już za późno. Ale mimo to musiał spróbować, musiał pokazać, że nawet jeśli Lena go nie przyjmie, jest gotów walczyć, by być ojcem, którego ich syn zasługuje. Rozumiem, Lena. Nie oczekuję, że mi wybaczysz teraz, ani może nigdy. Ale chcę, muszę być częścią życia naszego syna. Chcę być przy nim, patrzeć, jak rośnie, wspierać go, kochać go. Nie chcę stracić więcej, niż już straciłem. Lena poczuła mieszankę emocji, część niej wierzyła w jego słowa, inna wciąż się wahała. Wiedziała, że pozwolenie Franciszkowi na powrót do jej życia wiązało się z ryzykiem, że zaufanie, które zostało złamane, nie będzie łatwo przywrócić. Ale patrząc w jego oczy, dostrzegła coś innego, coś, co może zasługiwało na szansę nie dla niej, ale dla ich syna. Przemyślę to, Franciszku, powiedziała stanowczo, choć w jej głosie było widać wrażliwość. Nie dla nas, ale dla dobra naszego syna. Bo on zasługuje na obecnego ojca, jeśli naprawdę jesteś gotów być tą osobą. Odpowiedź Leni była wszystkim, czego Franciszek potrzebował, aby odzyskać nadzieję. Możliwość bycia przy niej i dziecku, naprawienia błędów, dawała mu szansę, by stać się lepszym człowiekiem. Wiedział jednak, że musi udowodnić każde słowo, odzyskać jej zaufanie cierpliwością i, przede wszystkim, pokazać, że teraz rozumie prawdziwą wartość rodziny. Gdy Franciszek stara się odzyskać zaufanie Leni, ona pozostaje stanowcza, dbając o dobro dziecka, ale dostrzegając też, że może wszystko jeszcze może się zmienić na lepsze.
Chciałbyś pomóc mi tworzyć więcej takich emocjonujących historii? Mała kawka robi ogromną różnicę. Kliknij super podziękowanie i wesprzyj moją inspirację. Franciszek nigdy się nie poddał. Dzień po dniu szukał sposobów, by udowodnić Lenie, że jego zmiana jest prawdziwa i że w końcu jest gotowy podjąć się roli, na którą ona i ich dziecko zasługiwali. Nie było to łatwe, wiedział, że zaufania nie odzyskuje się słowami ani pustymi obietnicami. Potrzebne były czyny, zaangażowanie i przede wszystkim cierpliwość. Franciszek poświęcał się, by być obecny w sposób autentyczny, bez pośpiechu, aby być wybaczonym, ale zdeterminowany, by pokazać, że jest tu na stałe. Z czasem Lena zaczęła dostrzegać małe, ale znaczące zmiany w Franciszku. Pojawiał się na wizytach lekarskich, pytał o dziecko, pomagał w codziennych obowiązkach, nawet gdy nie musiał. Jego działania były ciche, ale stałe i powoli Lena zaczęła czuć, że naprawdę się zmienił. Chłód, który kiedyś go definiował, ustępował miejsca czułości i ochronie, czego zawsze u niego pragnęła. Podczas jednej z takich wizyt Franciszek towarzyszył Lenie na rutynowej kontroli. Lekarz pokazał obraz z ultrasonografu, a gdy usłyszał szybkie bicie serca dziecka, Franciszek poczuł coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczył. Spojrzał na Lenę z załzawionymi oczami, a ona dostrzegła w jego spojrzeniu prawdę, której słowa nie mogłyby oddać. To był ojciec jej dziecka, ktoś, kto był w końcu gotowy przyjąć to nowe życie u ich boku. Po wizycie Franciszek zaskoczył ją, delikatnie chwytając jej dłoń, gdy wychodzili z kliniki. Był to prosty gest, ale pełen znaczenia. Czując ciepło jego dłoni, Lena zrozumiała, że może naprawdę jest gotowy, by być partnerem, na którego tak długo czekała. Pomimo bólu z przeszłości, zaczęła odczuwać nadzieję, którą myślała, że straciła na zawsze. Wiem, że wciąż muszę wiele zrobić, by zasłużyć na twoje wybaczenie, Leno, opowiedział Franciszek szczerze, gdy wychodzili. Ale chcę, żebyś wiedziała, że jestem tutaj nie tylko dla niego, ale i dla ciebie. Jesteście teraz moją rodziną i jestem gotów zrobić wszystko, by być człowiekiem, na którego ty i nasze dziecko zasługujecie. Lena milczała przez chwilę, chłonąc każde słowo. Czuła, że jej serce, wcześniej stwardniałe od bólu, powoli się otwiera. Wiedziała, że Franciszek nigdy nie był skłonny okazywać emocji, a ten jego szczery, wrażliwy moment głęboko ją poruszył. Po raz pierwszy od długiego czasu pozwoliła sobie uwierzyć, że może on rzeczywiście jest gotów zbudować tę nową drogę u jej boku. Dając Franciszkowi drugą szansę, Lena zaczyna dostrzegać przyszłość, w której razem mogą stworzyć rodzinę, o jakiej oboje marzyli, pozostawiając za sobą dawne urazy.
Czas sprawił, że Lena zdała sobie sprawę, że mimo wszystkiego Franciszek się zmienił. Nie był już tym egoistycznym i zimnym mężczyzną, który zostawił ją w najtrudniejszym momencie jej życia. Teraz widziała w jego oczach szczery blask, żal, którego nie dałoby się udawać, a to poruszało jej serce, otwierając dawne rany, ale jednocześnie przynosząc nadzieję. Po tylu spotkaniach i cichych gestach Lena w końcu zebrała się na odwagę i, mimo wciąż drżącego serca, postanowiła dać mu drugą szansę. Decyzja była pełna emocji. Gdy Franciszek dowiedział się, że Lena jest gotowa ponownie wpuścić go do swojego życia, poczuł falę ulgi i wdzięczności, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczył. Wiedział, że nie może już zawieść, że to jest jego ostatnia szansa, by udowodnić Lenie, że jest w stanie być mężczyzną, na którego ona i dziecko zasługują. W kolejnych miesiącach Franciszek całkowicie oddał się swojej nowej rodzinie. Był przy Lenie w każdym momencie, wspierając ją przy dziecku, dzieląc bezsenne noce, uspokajając malucha, gdy ona odpoczywała i dbając o to, by każdy dzień był wypełniony miłością i troską. Był innym człowiekiem, kimś, kto porzucił zimne, puste ambicje i teraz widział w szczęściu Leny i ich dziecka prawdziwy sens życia. Pewnego wieczoru, obserwując Franciszka bawiącego się z dzieckiem, Lena poczuła łzę spływającą po policzku. Ta scena była wszystkim, o czym kiedyś marzyła, ale czego nigdy nie sądziła, że doświadczy. Widząc, jak Franciszek uśmiecha się do ich dziecka i mówi do niego cicho, Lena zrozumiała, że mimo całego cierpienia miłość mogła rozkwitnąć na nowo, silniejsza i głębsza. Nigdy nie wyobrażałam sobie, że zobaczę cię takim, Franciszku, powiedziała wzruszona. On odwrócił się i, widząc emocje w jej oczach, zbliżył się z delikatnym uśmiechem. Nigdy nie myślałem, że będę w stanie czuć to, co teraz, Leną, i odpowiedział, głaszcząc jej twarz z czułością. Wy oboje nauczyliście mnie prawdziwego znaczenia miłości. Wiem, że zraniłem cię głęboko, ale dla was odrodzę się tyle razy, ile będzie trzeba. Jego słowa roztopiły serce Leni. Poczuła, że w końcu może zaufać, że ten mężczyzna przed nią nie był już tym, który kiedyś ją zostawił. Franciszek był teraz ojcem jej dziecka, jej towarzyszem i przede wszystkim kimś, kto nauczył się prawdziwie kochać. Od tego dnia oboje zaczęli budować nowe życie, pełne wzlotów i upadków, ale pełne szacunku i zrozumienia. To, co kiedyś wydawało się niemożliwe, stało się rzeczywistością. Razem odbudowali swoje życie i stworzyli zjednoczoną rodzinę, gdzie miłość była pielęgnowana każdego ranka. Mijały miesiące, a szczęście, które Lena i Franciszek zbudowali razem, rozkwitało każdego dnia. Franciszek, całkowicie zaangażowany w życie Leni i ich dziecka, był teraz mężczyzną przemienionym, kimś, kto poznał prawdziwe znaczenie miłości i oddania. Dla Leni każda chwila spędzona z nim i ich dzieckiem była pełna spełnienia, którego nigdy nie sądziła, że jeszcze kiedyś doświadczy. Pewnego dnia Franciszek zaskoczył ją wyjątkowym zaproszeniem.
Zorganizował intymną kolację w małej, rustykalnej kapliczce, oświetlonej jedynie łagodnym światłem świec. Kiedy Lena weszła, oniemiała, zobaczyła Franciszka, zdenerwowanego i z nieśmiałym uśmiechem, trzymającego w dłoniach małe, aksamitne pudełeczko. Jego oczy błyszczały od emocji, a z drżącym głosem uklęknął przed nią, trzymając ją delikatnie za rękę. Leną, zmieniłaś moje życie w sposób, którego nigdy bym się nie spodziewał. Dzięki tobie odkryłem w sobie stronę, o której nawet nie wiedziałem, że istnieje. Dzięki tobie i naszemu dziecku nauczyłem się, czym jest prawdziwe szczęście. Wziął głęboki oddech, powstrzymując łzy. Chcę spędzić resztę życia przy tobie. Chcę cię kochać, chronić i być z tobą na każdym kroku. Leną, wyjdziesz za mnie. Lena nie mogła powstrzymać wzruszenia. Jej serce, które kiedyś zostało złamane, teraz było wypełnione pewnością, że właśnie tu przy nim jest jej miejsce. Z łzami szczęścia płynącymi po policzkach odpowiedziała bez wahania. Tak, Franciszku, zgadzam się. Zgadzam się dzielić życie z tobą, przyjąć twoją miłość i naszą rodzinę na zawsze. Oboje objęli się mocno, poruszeni tym momentem, który wydawał się jak ze snu. Kilka dni później odbyła się prosta ceremonia, w otoczeniu tylko tych, którzy naprawdę się liczyli. Franciszek, trzymając Lenę za rękę i dziecko w ramionach, złożył przysięgę, że już nigdy nie pozwoli, by duma oddzieliła go od tego, co naprawdę ważne. Lena, ze łzami w oczach, wyraziła swoją miłość i radość zbudowania rodziny, o jakiej zawsze marzyła. Od tego dnia Lena i Franciszek żyli swoim w długo i szczęśliwie, tworząc związek, który rozkwitł z bólu, ale zakorzenił się w szczęściu i partnerstwie. Razem, trzymając się za ręce, podążali przez życie, przeżywając najpiękniejszą historię miłości, jaką mogli sobie wymarzyć. A więc, wzruszyła cię ta niesamowita historia? Lena udowodniła, że wewnętrzna siła i miłość do samej siebie mogą poprowadzić nas ponad wszelkimi trudnościami w kierunku autentycznego i szczęśliwego życia. Jeśli ta historia o miłości i przezwyciężaniu trudności poruszyła cię, proszę, zostaw lajka. To bardzo pomaga kanałowi i motywuje mnie do tworzenia kolejnych wzruszających i inspirujących historii. Oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, skorzystaj z okazji, aby zapisać się teraz i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić nowych treści. Bardzo chciałbym wiedzieć, co sądzisz o tej historii. Zostaw komentarz poniżej, oceniając ją w skali od jednego do pięciu, albo podziel się momentem, który najbardziej cię poruszył. Jeśli wierzysz, że szacunek i odwaga mogą zmienić każdy związek, udostępnij ten film swoim znajomym i rodzinie. Rozprzestrzeniajmy tę wiadomość o miłości i przezwyciężaniu. Obejrzyj także następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, i kontynuuj wzruszanie się kolejnymi historiami o miłości, przezwyciężaniu i prawdziwym połączeniu. Bardzo dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie.